Siemano, z tej strony Kazior, a to jest następny odcinek eee, Star Warsów. <laughs> Dobra. Dum, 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 dum. To, to się nazywa, ta misja się nazywa em, Zagłada Jedi. Tu już się zaczyna coś dziać, jak widzicie. No i właśnie tu się zaczyna to, że klony nas zdradziły. My raz, razem z mistrzem Jodą. O, pyk, już są przeciwko nam, przebrały się. Wow, wow. Nie bij tu Jody, tylko tych nakurwiaj. Dobra. Co tu jest? Mm. Fajne. Ej, tam pewnie dało się coś rozbudować, pewnie coś było, pieniążki czy coś. Mało mnie to obchodzi. Mm, dobra. Dobra, wchodzimy. Dobra. Co my tu mamy? Dobra, tej map, tej, tą misję wspominam nie za dobrze. Znaczy, że była trudna po prostu. Cześć. O kurde. Już nie po naszej stronie. Widzieliście? To był chyba ten, co nam pomagał zabić Grievousa z tym pomarańczowym czymś. I on się nazywał Rex, ale wątpię, żebyśmy największego z, z tych z klonów zabili tak od, po prostu. Co ja mam zrobić? Coś takiego? Jasne. Dobra. Od razu mówię, kompletnie nie wiem, co mnie czeka, więc żeby nie było, że ja wszystko wiem. E, co tu się dzieje? Co wy se pizzę będziecie tu jeść? Nie ma. A nie, no to nie był Rex, bo tutaj dużo mają szturmowców, ma takie ej, właśnie opaski. Spaduwa. Tu coś konkretnego. Uuu, tańczymy. Oh yeah. Nie, no tak serio, coś konkretnego? Nie. Dobra, nie ma sprawy. <clears throat> Kontynuujemy, biegniemy w tą stronę. Coś, cóż to? O, dobra. Łomba jej. <clears throat> Co ty, Joda, robisz? Kurczę, no już tak było koloro... kolorowo mogliśmy... <laughs> Zabiłem Jodę. Obi-Wan, ten co zabił Jodę. Oho.
Co nam to da? O, bardzo ładna kula, oczywiście. <laughs> Myślałem, że to jest potrzebne do dalszej fabuły gry, ale jednak nie. Dobra. W którą stronę? Prosto. A co mi tam... Hello? Co tak patrzycie? Co tam jest ciekawego? Dobra. Jak widzicie, w tej części już umiem jakieś tam kombosy, coś tam porobić. No jak się przechodzi całą grę, to się powinno umieć. Mm. A w drugiej ogólnie jest in... Wow. Inne są mm, kombinacje przycisków i tak dalej. Więc nie wiem, co będę musiał robić w drugiej części. Co się dzieje? Co jest grane? Gdzie ja mam iść? Hmm. Czyżby tutaj? Coś takiego? Mhm. Dobra. Ja kompletnie nie znam tej ma- O Jezu, nie! Ale to, to akurat kuźwa znam. Spierdalaj, Yoda. Dlaczego się wkurzyłem? Zaraz zobaczycie. Będę taki wkurwiony na to. Dobra. Z botem, z kolegą się przechodziło na lajcie. Z botem. Przecież to będzie udręka. Mm. Ten oto bot będzie musiał mi mm, pomagać. Wysuwać klocz, kloczki. Jaka muza się włączyła. Du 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 du. Ostateczna walka. Yeah, baby. Klocki, gdy ja będę musiał skakać po nich. Czy nie? Nie, no musiałem. Było coś takiego. Był taki aspekcik tutaj w grze. Nie gadajcie, że nagle teraz go nie ma. Nie no, jest. O, to jest tu. <laughs> Dlaczego? Dlaczego? Yoda. Kutachu. Nie no, jak ja mam to robić? Niech ktoś schowa już. Tak wiem, że się schowasz. No właśnie. Czy co, ja mam to wszystko sobie powyciągać? Tak? No chyba was suty pieką. E, nie było tak źle. Myślałem o czymś gorszym. Chyba że to jest jakiś pierwszy etap, który naprawdę jest łatwiutki, a drugi będzie masakryczny. Coś mi się tak zdaje, że tak będzie. Ta, no jasne, bo, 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 bo po co, nie? Ja pierdolę. Nie wierzę w ogóle. Nie, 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 nie. Ech. Ale... Co jest? O nie.
Jej. Dobra, jakoś się udało. Nie dramatyzujmy. Mhm, mhm. Jak drugi etap jest taki, się boję dalszych. Boże, no nie no. <laughs> Po co ludzie takie coś wymyślają, co? E, tu nic nie ma. Wygląda na lajtóweczkę. Nie no. E! Mama, mama, kurwa, co ja robię? Co ja robię ze swoim życiem? Ej, fajne takie. Mama, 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 mama. Mama, mama, kurwa. Już? Aha. No, dobra, to jednak chyba z kolegą było trudniejsze. Bo było, ej, weź mnie podnieś, ale gdzie? Hmm, bardzo śmieszne. No to ja nie wiem. Wow, wow. Cholerka, poczekajcie, ja się tutaj... <laughs> Jak spadają. Ja się tutaj dopiero rozkręcam. Czekaj. Co on robi? Dobra. Du, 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 du. Dobra. I uwaga. Witam, witam. I co się stało? Jedną z najwpływowszych... Najpływ... Jak to się mówi? No, że wpływowej osoby zabił Anakin i oddał się pod władzę Imperatora. Było to wszystko pokazane. Ja nie ściemniam. Um, I teraz na waszych oczach klikamy kontynuuj i przechodzimy do ostatniej misji w grze. <laughs> Darth Vader. Tak. No i tutaj Anakin z Padme ma dziecko. Dokładnie dwoje dzieci. No i tutaj Obi-Wan. Ciamcia ramcia. Chce dokopać po mordzie Anakina. Chociaż to jego był ten. Jak to się... Boże, padawan jego był. No ale cóż. Wyszło jak wyszło, prawda? Nie zawsze życie jest kolorowe. Wow. Dobra, teraz mamy czas. Szybciutko zróbmy to. Można tutaj się wdawać w jakieś gówna, że rozkładacie jeszcze jakieś... Podtrzymujecie tą konstrukcję, tam są belki różne takie i przedłużacie sobie czas. Ale spokojnie, każdy zdąży. Pyk, otworzyć sobie drzwi i wybiec. Nie ma sensu przedłużać sobie tego czasu i tracić swój.
I znowu epicka walka niczym z Darthem Maulem. <laughs> Zaskryptowana walka, jak nie wiem co. W dwójce już takich nie będzie. Będą bardziej realistyczne, naprawdę. No ale cóż, no. Ojej, dobra, dobra. Anakin, jedyny, ostatni raz ci pomagam. <clears throat> Wow. Widzicie, tylko złe mo- Wow. Dałem radę jakoś. Dobra. Dawaj, Anakin. Yo, yo, motherfucker. Fuck off. Mogliście do lawy spaść, idioci. Dobra. Lecimy. No. <laughs> Good. Good, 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 kurwa. Pu, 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 pu. Dobra. Dobra, Anakin, łap się tutaj. Musimy... Musimy zrobić akcję niczym James Bond. Wow, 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 skacz! Dobra, dawaj. I tutaj, zobaczcie, mamy tyle samo serduszek co Anakin. Jeżeli je stracimy szybciej, przegrywamy. Tu nie ma już żartów. No i na razie przegrywamy. Kurwa. Nie ma opcji. A, przegraliśmy. Kurczę, no. On uderza mnie co... Siedem razy, tyle razy co ja go, kurwa, no nie wierzę, no nie ma opcji, żebym to wygrał. A. Kiedyś mi to lepiej szło. Ej no, czy ty się kurwa bijesz, czy nie? Patrzcie. No przecież to jest... Tak, miałem obronę, a on i tak nie walnął, nie? Tak, tak, jasne. O! Shit. Jak ty to kurwa robisz? Patrzcie, jak ja się bronię, to ta cipa mnie bije, no. Czy to jest kurwa... Nie! Co jest?
A, giń, gnoju. Uff. Nie wiem, jak go pokonałem. Czy to jest tak, że jak ileś tam razy przegrasz, to w końcu no, wygrasz, nie? No niestety nie udało mi się go pokonać tak, jak powinienem. Jak próbowałem przed nagraniem, to udało mi się za pierwszym razem. Nie wiem, naprawdę, sorry, no ale no... Może kiedyś. <laughs> Nie wiem, coś mi się nie udało. Czy udało się? Niech będzie, nie? No i tutaj Padme rodzi. Urodziła e, księżniczkę Leję, no i umarła teraz. Księżniczkę Leję i Luke'a Skywalkera. Tak, a tutaj imperator Anakina <clears throat> znajduje. W sumie to taki był plan, żebyśmy go zabili. A czy zabili? No tak, zabili. Imperator go wskrzesi jako Dartha Vadera. Tak, Anakin jest Darthem. Cóż. Taki jego los. I teraz za każ... I teraz za wszelką cenę chce się zemścić na Obi-Wanie. Czy mu się to uda? Ja wiem, ale nie powiem. Do zobaczenia w drugiej części Lego Star Warsów. Na razie.